Cześć, jestem Izitap, witam w kolejnym odcinku Bitwa o Fortecę, edycja świąteczna. Tak jest, dobra. I od razu słuchamy sobie F jeden. Eee, <laughs> nie, nie słuchamy sobie F jeden, słuchamy sobie niepokojące wieści. Mm. Główne niepokojące wieści jest.
Mam dla ciebie bardzo złe informacje. Odkryliśmy, że trochę drogi stąd znajduje się forteca szkieletów. Są o tyle niepokojące, że tutejszy mroźny klimat bardzo im odpowiada.
Nie.
Nie denerwowały nas bardzo, ale ostatnio zabili naszych ludzi. Wysłaliśmy tam tylko grupkę zwiadowców niedaleko tej fortecy. Niestety nie wrócili. Będzie trzeba się tam wybrać i zabić te szkielety. Wiemy, że mają małą farmę, na której pozyskują jedzenie. Kiedy ją zniszczymy, to przestaną mieć co jeść. Po lewej stronie stoi skrzynia do zadania trzeciego. Weź z niej zapalniczkę i spal tę farmę. Powodzenia! Uwaga! Farmę powinieneś dostrzec gdzieś na tej krętej, zamarzniętej rzece. Myślę, że znajdziesz ją bez większych kłopotów.
Nice. Haha. Będziemy palić. Palić, niszczyć i robo... <laughs> Palić, niszczyć. <laughs> Zaraz, zaraz. Palić, niszczyć. Palić? Palić, niszczyć i robować i gwałcić? Co wy tutaj robicie, koledzy? Co? Ja nie chciałem uderzyć w farmera. Dobra. Zszedłem tutaj, żeby się przespać. Co robiły tam dwa zombiaki? Ale choinka się obroniła. <laughs> Dobrze ją post... Kurde, co jest? Gdzie on jest? Jest tu jakiś zombiak jeszcze? <clears throat> Golemów nie ma, nie ma kto ich bronić. A, dobra, zombiak się pali tylko. Dobra, gdzie jest kręta rzeka? Ym, tutaj było tylko to jeziorko. Tam nie widziałem żadnej rzeki. To jest rzeka. Dobra, gdzieś tutaj. Chyba gdzieś tutaj. Wydawało mi się, że widziałem stone'a na ziemi, ale jednak nie. Dobra. Coś tutaj jest. Chyba pierwsze wypełnimy to zadanie poboczne. Złowroga jaskinia. Tak, pierwsze zrobimy to. Przesuwajmy sobie. Złowroga jaskinia jest.
Nasi mieszkańcy skarżą się, że z tej jaskini dochodzą jakieś dziwne dźwięki. Nie wiedzą, jak je opisać. Niektórzy mówią, że to creeper, inni, że to zombie. Jeśli masz odwagę, zejdź i pozbądź się tego.
Mam nadzieję, że to nie jest creeper. Bardzo dużą nadzieję. Dobra, schodźmy. Chodźmy. Jest i creeper, no niestety. Dobra, może sobie wybuchać. Tak, to są creepery. I zombie chyba też w sumie.
<laughs> O, akurat nie, nie zniszczyły tej skrzynki. Nice. O, proszę bardzo, jak nieźle. Dwa diamenciki. No już mogę zrobić miecz. Diamentowy, nice. Um, zaraz, zaraz, ta rzeka... Tutaj nie. Rzeka jest w tą stronę, prawda? Prawda. Dobra, poszukajmy tej farmy szkieletów. Tam chyba coś jest. Coś jest, ale nie wiem, czy to ta farma, raczej nie. To jest jakieś jezioro w ogóle. Dobra, sprawdźmy. O nie. Jakiś e, opuszczony, <laughs> opuszczony dom, dobra. Kurde, jak, jakaś tabliczka się zepsuła, fuck. Dobra, kolejne <laughs> zadanie poboczne. Um, opuszczony dom, tak?
Kiedyś w tym małym domu mieszkał pewien gość. Namawialiśmy go, by przeniósł się do naszego miasta, bo okolice są niebezpieczne. Nie posłuchał, aż w końcu napadły go pająki. Nasi ludzie starali się ich zabić, ale jest tam ich sporo. Zamurowaliśmy więc okna i drzwi, by przynajmniej nam nie przeszkadzały. Jeśli chcesz, możesz się ich pozbyć, pewnie są tam jakieś drogocenne przedmioty.
Pewnie tak. Więc spróbujmy zapalniczką to zrobić pierwsze. Uuu, uuu. Gasimy to. <laughs> Gasimy to. Um, kurde, znowu te. Dlaczego te? Dlaczego te trudne? Te, <laughs> dlaczego te najgorsze? Dobra, nie będę musiał nawet tam wchodzić. <clears throat> No, całkiem nieźle. Dobra. <clears throat> Gdzie jest ta farma? Zaraz, yy, przyszedłem stamtąd, wioska jest gdzieś tam. Rzeka jest trochę jak jezioro. Kurde. Kurde, jakieś tu są tabliczki i teraz będą puste. Albo w ogóle nie będą się wyświetlać. O, coś tutaj jest. Na szczęście nie puste. Wielki kanion. Hmm. Już prawie dom na drzewie, tylko tego nie wypełniliśmy. Dziwne budowle też nie. Dobra, wielki kanion.
Chyba nie trudno przeoczyć ten kanion, prawda? W środku jest wiele cennych materiałów do wykopania, ale w ciemnym miejscu zagnieździły się blazy. Trzeba ich zabić i to prędko. Jeśli wydostaną się na powierzchnię, to będzie koniec. Wielki koniec.
Dobra, pasuje. Tego zadania, zadania nie, nie robię.
Ja mam nadal kamienny miecz, chociaż mógłbym sobie zrobić diamentowy, ale dziękuję. Na razie. Ym, a w dodatku to są blazy. Pasuje. Całkowicie pasuje. Dobra. Tylko najgorsze, że nadal nie znalazłem tej farmy. Tutaj jest jakaś rzeka jeszcze. Może gdzieś wcześniej? Jest! Coś jest. <laughs> Zobaczyłem kątem oka. Dobra. W końcu chyba znalazłem tą farmę. Tak, tak, tak. Patrzcie, czaszka szkieleta. Aha. Wiecie co? Spodziewałem się farmy roślin, a nie zwierząt. Chwilowo nie wychodzić z powodu pająków. Kurde, to nie to. A może? Zadanie główne. Nie, to jednak to dobra. Nice. Dobra, jednak się udało. Uff, znalazłem. Nice. Trochę mięsa. No, nie będę tego, nie będę tego brał. Um, znalazłem łuk? Nie. Jednak nie. Wydawało mi się. <clears throat> Dobra. Trzeba też tutaj trochę wejść może. Kurde, to znowu pewnie te pająki zwalone. No i teraz jest jeszcze, jeszcze gorzej w dodatku. <clears throat> Zapomniałem. Sorry, zapomniałem. Miałem to spalić przecież. Ale nie siebie. Dlaczego siebie palę? Znowu siebie prawie podpaliłem. Dobra. Przydałoby się coś zjeść. O, jeszcze steak mam. Świnki! Giń! Nice! <laughs> Jeszcze jakaś paląca się? Palące są pająki tutaj. Skrzynka. O, nice! Dwa diamenty. <laughs> No i zawaliście. Dobra, wracamy. <laughs> Nice. Rozwaliliśmy kolejne zada- zadanko. O i kurczak się usmażył. Dobra. Podejrzewam, że wioska jest gdzieś tutaj. Tak jest, już widać. Dobra. Kolejne zadanie główne jeszcze. Teraz, dobra, ja już wrócę już sam, zaraz wracam. I jestem z powrotem. Tym razem czytajmy, posłuchajmy ryby.
Tylko że zadań, zadań głównych. Ryby.
Zapomnieliśmy jeszcze o jednej rzeczy. Wigilia jest już blisko, a nie mamy jeszcze ryb. Będziesz musiał więc wybrać się na łowy. Kiedy wyjdziesz z naszej osady, kieruj się na lewo. Potem idź ciągle przed siebie. Zobaczysz niewysoką górę, a w niej małe wgłębienie. Jest tam jeziorko, a co więcej, nie zamarza. Jest to więc znakomite miejsce do połowu ryb.
Byłem.
Nawet się tam trochę urządziliśmy, bo łowimy tam co jakiś czas. Wędkę weź ze skrzyni do zadania czwartego. Złów pięć ryb, usmaż je i wsadź do spichlerza.
Okej. Byłem tam już. Nawet zabrałem jakieś rzeczy. E, dobra. Złów pięć ryb. Hm. Trochę mi to pewnie zajmie, no ale... Dlaczego akurat pięć? Pięć to jest dużo. To jest za dużo. To będzie bardzo długo trwało. Ale powiem, że fajna rozkmina. Akurat w jaskini jeziorko nie zamarza, bo gdzieś w jakimś ciepłym miejscu, to tak mniej więcej. Dobra. Tutaj nie mają ryb? Nie. Dobra. To będzie trudne. Dobra, jest. Chwila skupienia. I jest rybka. Dobra, to ja sobie złowię jeszcze cztery i zaraz, i <laughs> zaraz się widzimy. Zaraz wracam. Jestem z, powro- <laughs> z powrotem. Jednak tamto to nie jest taki dobry pomysł, bo jest tam trochę mało miejsca, więc wyjdziemy sobie na środek jeziora. Zrobimy małą przeręblę i będziemy łowić tutaj. A tak dokładnie to niezbyt mało, żeby wędka mi nie, spad nie spadała pod wodę i nie zatykała się na dnie. Spławik musi się unosić. <clears throat> Dobra. Więc ja łowię i zaraz się widzimy. I jestem z powrotem, dobra. Po wielu problemach i prawie zużytej do końca wędce udało mi się w końcu złowić te pięć ryb. I w dodatku zamarzała mi przerębel, więc musiałem postawić pochodnie. Dobra. Um, jak już tutaj jesteśmy... Tutaj w sumie. Ale nie będziemy nigdzie iść. Zaraz, zaraz. Nie, dobra. Zrobimy sobie tutaj workbencha. Dorzuciłem kotleta. Dawaj mi mojego kotleta. Pająk gdzieś jest? Nie, dobra. Yy, piecyk. Tak. Jednak gdzieś jest. Dobra, padł. <clears throat> Jest i piecyk. Yy, pięć rybek. Nie mam niestety już węgla. Dobra.
Nie laguj. Dobra, usmażę te pięć rybek, wrócę tam, zostawię ryby i widzimy się przy zadaniach głównych chyba. Dobra, zaraz wracam. I jestem z powrotem. Zostawiamy ryby, bierzemy może coś do jedzenia. To też zostawię w sumie, to też. Wezmę, weźmiemy sobie zupy, tak, to jest dobry pomysł. Ym, dużo pająków za mną biegło, nadal mnie atakują, patrzcie, nawet dzień się atakują. <laughs> Dobra. Ym, kolejne zadanie główne, które nazywa się... <clears throat> Przeczytaj Forteca Szkieletów. Uuu, właśnie, to było tylko ten. To była tylko farma. Dobra, posłuchajmy.
Wreszcie nadszedł ten czas. Trzeba zaatakować fortecę szkieletów. No ale mamy do ciebie spore wsparcie. My zostaniemy tutaj i uczynimy ostatnie przygotowania do Wigilii. Mam nadzieję, że się nie spóźnisz, ale nie o tym teraz. Wracając do twojego zadania. Otóż jakiś czas temu posłaliśmy, niedaleko tej fortecy, oddział budowniczych. Wybudowali sobie małe schronienie oraz podkop pod bazę wroga. Wczoraj ustawili w podziemiach fortecy ostatnie bloki T N T. Trzeba je tylko odpalić i zniszczyć to, co zostanie w tych gruzach. Na pewno ułatwi ci to zadanie. Jako że musisz się tam teraz dostać, udostępniam ci naszą kolejkę. Jest ona za spichlerzem. Jest raczej w surowym stanie, nie mieliśmy czasu, by ją zabezpieczyć. Możesz jechać przez kopalnię, więc uważaj na zombie i inne wrogie moby. Wsiądź do wagonu i pojedź, a po kilku minutach będziesz już przy naszym oddziale niedaleko fortecy wroga. Wiesz, że śnieg się roztopił w rejonach ich fortecy? Daje nam to przewagę, bo śnieg im pomagał. Pozostaje mi tylko życzyć ci powodzenia. Postaraj się szybko to załatwić i wracaj na Wigilię. Uwaga! By zaliczyć zadanie, musisz zabić wszystkie wrogie moby i zniszczyć monster spawnery.
Okej, dobra. Używamy kolejki, nice. Ym, wszystkie wrogie, wrogie moby i wszystkie monster spawnery. Dlaczego tak się zacina? Mm, wagonik? A może wezmę dwa, na wszelki wypadek. Um, wyjechać, prosimy o dźwigni, okej. <clears throat> Okay. Czy muszę ją pociągnąć? Nawet nie wiem, chyba nie. Dobra. Tam jeszcze była jakaś... Ten... O! Skurkowaniec. <laughs> No właśnie. I w tym tkwi problem. Co tu piszę? Prosimy nie wysiadać z wagonu podczas jazdy. No niestety musiałem.
No i trzeba go przejść. Ojej, co będę biegł tędy. No kurde, jak się wcisnęli daleko. Tyle? Możliwe, że tyle. Albo i nie. Fuck! Ale daleko poszli. Dobra, chyba tyle. O Boże. Dlatego wziąłem dwa. No. Nie! Oh my god. To już pewnie koniec, gdzieś już niedaleko jest. Dobra, jadę w końcu. Zawalisty dźwięk. Ten dźwięk im się udał i to bardzo dobrze. Siu. Ale szybko jadę. Jaskinie jakieś. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych potworów, chociaż. I... Jesteśmy na miejscu. Aha, fuck. Aha. <laughs> Zawaliście, zamknąłem się w środku. Dobra. I tutaj znowu są... Aha, to ci budowniczy, dobrze. Dobra. Bu- o nie. No i właśnie to jest zepsuta tabliczka. Kurde, wszystkie się popsuły? Co tu pisze? Tak. Ale chamsko. No dobra. Niestety. Tutaj chociaż piszę. Cholernie uważać na dźwignię. <laughs> Ale akurat ja to muszę odpalić. Wow. Hohoho. Ym, dobra. Ym, dobra. Wiecie co? W sumie nie dobra. Odpalamy. Oh my god. Odpaliło się? Odpaliło się. Już? Wszystkie wybuchły? <laughs> O kurde. Redstone. No dobra, tutaj była ta forteca. Nice, rozwaliło się całkiem sporo. Chyba zebrałem czaszkę. Czaszka! A, teraz... <laughs> Czaszka ma włosy. Oh my god. <laughs> Dobra, fajnie to wygląda. O kurde. <laughs> Spoko. Um, jestem w samym środku fortecy.
Um, czy tutaj są jakieś monster spawnery? Przydałby się workbench. Słyszę szkielety. O kurde. Um, cobble. Stone. Dobra. Jeden, drugi. Trzeci. Czwarty. Szkieletów tam raczej nie ma. Raczej nie. O, jest skrzynka. Hm. A nie, to ta. Dobra, to ta. Myślałem, że to jeszcze druga. Um, tutaj? Wow, ulepszone łuki. Kurde, ulepszone łuki mają, fuck. I zginęłem. Dobra, wracam tam i się widzimy z powrotem. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Z tyłu mnie jest ten budynek, do którego wchodzi się i wysadza całą fortecę. A tutaj jest forteca, dobra. Odejdź, ja chcę zrobić jeszcze... O, piździec. Zawaliście, dobra. Idę spać i wracam, zaraz wracam. I jest... I jestem z powrotem. <laughs> Już od razu są szkielety. Kurde, nie zabij mnie, proszę cię, nie zabij mnie. Fuck. Fuck. Proszę. Nie bij. Wychodzą następni. Nie zabij się chociaż sam jeszcze, easy. Dobra. Najgorzej, że tam jest workbench. Czaszka na głowę. Uff, <laughs> przestraszyłem się. Przestraszyłem się czaszki na ścianie. I mam y, dwie strzały w ramieniu. <laughs> I, I w tyłku, a nie w nodze, dobra. Arrow in the knee. Dobra. Trzeba chwilę poczekać. Zjeść coś pierwsze. Dobra. Ja sobie chwilę poczekam i widzimy się, jak będę miał całe życie. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Dobra, mam sobie też, yy, zrobiłem sobie też trochę zbroi. Więc możemy atakować. Diamentowy mieczyk jest. Więc powinno się udać, myślę. Tutaj na razie nie, bo to jest chyba główny budynek. A raczej na pewno. Dobra, będziemy, <laughs> weźmiemy go od góry. Na razie tutaj dawać. Miałem taki kilof.
Dobra. Szybko może pochodnie pierwsze. Nie mogą mnie trafić, <laughs> wszyscy strzelają w ścianę. Dobra. <laughs> No i... No i wszystkie monster spawnery mają paść. I wszystkie moby też. Dobra, nice. O, jeszcze trzy diamenty. Ym, tamta wieża rozwalona, ta rozwalona, to jeszcze rozwalić i tam jeszcze trzeba wejść. A to co? Jakiś magazyn pewnie albo coś. Kurde, no tabliczek nie widać. No, jakiś magazyn. Nie klatkuj. No tutaj coś jeszcze jest. A, takie coś, no tak. To jest w nocy straszne. <gasps> O Boże. <laughs> Mam pomysł. Nie taki. Ja nie chcę się palić. Szkielety się miały palić tylko. Dobra. Udało. Na, szczę- na szczęście jest tutaj woda. Zaraz będę strzelać z jeszcze zapalonymi strzałami. To dopiero będzie. Szkielet we mnie. Klatki. Ogarnijcie się, no. Dobra, udało się. Kolejne materiały i zaraz będę sobie mógł zrobić jakąś zbroję yy, z diamentu. Znaczy w sumie już mogę hełm zrobić, ale poczekam na zbroję. Na pewno jeszcze jakiś diament znajdę. Jakiś to, o, to ty. Tego mam całkiem sporo. Rozwalone trochę. Nice. Akurat nikogo tutaj nie ma. Wow. Myślałem, że jesteś pod tym jeszcze. Dobra. <gasps> O! Fuck! <laughs> Dobra. Ym, idziemy tam. Może przez mur. Nice. Udało się. Jeszcze tylko ten główny budynek. Główny budynek, który też spróbuję rozwalić od góry, bo to jest najlepsze rozwiązanie w tych fortecach. Hmm. Nie, nie będę tego palił teraz.
Jeszcze to bym rozwalił i wskoczył do środka. Wow. Fuck, nie w tą stronę. Wychodzimy stąd, nie będę się tak bawił. Kurde, spadłem, no. Wszystko przez szkieleta. Jeszcze muszę coś zjeść. Mushroom stew. No dlaczego mi tak klatkujesz? Co ja ci zrobiłem? Jakaś skrzynka. Której na razie nie dostanę. Pierwsze szkielety. Żeby mnie nie zrzuciły, jak rozwalę spawnery. Dobra. Jest jeszcze szkielet. Jest! Nie ma tam już żadnego. Udało się, rozwaliłem. Rozwaliłem cały obóz, czy tam całą fortecę szkieletów. Dobra, idzie noc, więc wracamy. Um, <clears throat> ja teraz już zakończę ten odcinek, więc... Dżungla, bagna, miasteczko. Niezłe. Um, więc komentujcie, subskrybujcie, ile chcecie łapek w górę i na razie!